Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Ze mną jest Ignacy.
Dzień dobry.
No i cóż, ja wracam do masakrowania buntów. Ignacy przygotowuje się do wielkiej wojny z Papal State'em, z tego co słyszałem.
O, przepraszam. Tak, dokładnie. Chcę tylko wyczyścić tutaj moich buntowników. Mam pretender rebelów, ale już widzę, że pękli dosyć prędko. Zregeneruję manpower i mogę atakować na papieża, który nie ma tutaj w ogóle ni grosz wojska. Będę się bił jeszcze z Bawarią, Ferrarą i Sieną. Nie sądzę, żeby to był jakiś większy problem. Austria powinna sobie sama z nimi dać radę. Austria, toczysz jakąś wojnę? Nie, nie toczysz. Kurwa, Austria to ci powiem, że ma Otomanów, Francję, Palatynat, Saksonię, Ferrari i Genuę jako sojuszników. No naprawdę.
Matko bosko.
Są potwory, co?
To jest nie do, nie do, nie do dotknięcia po prostu.
No. Daj mi kondottę, piechotę.
Dobra, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z moim planem i podeślesz mi dwa k pieniędzy, to będę wielką potęgą.
Pojebało cię. Ach, niestety.
Widzę jak zwykle przydatny i użyteczny sojusznik.
Nie no, stary, będę zastoczył wojnę, no o czym ty mówisz?
Co wy... Boże nie, dlaczego ta armia tam poszła? Dlaczego? Nie no błagam, nie, nie róbcie tego, nie. No i wbili się oczywiście. I kolejna próba masakracji, która zakończy się waszą wielką porażką, bo jesteście debilami i wbijacie się w górach, głupie jełopy. Dlaczego ja ich zaznaczyłem? Dlaczego nie czekam na pozostałą armię? Czemu jestem takim głupim grubasem? Dlaczego urodziłem się?
Nie wiem.
Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Gdzie jest mój bilet?
Nie wiem. Uu.
I ta armia oczywiście nie dojdzie, ona dojdzie równiutko, jak oni przegrają pewnie. Chociaż, chociaż, dalej. Wierzę w was. Ostateczna bitwa. Bitwa o przyszłość Śródziemia. No dacie radę. Brawo! Brawo! Wylądował! Brawo! Brawo! Ominął brzozę. Brawo.
To nie była kurwa brzoza.
Skasujcie tych najemników. Drugich też. Wszystkich skasujcie. Ja was wszystkich skasuję. Zobaczycie. Skasujecie, słyszycie? Skasujecie.
<laughs>
Dobra. Tych jeszcze nie możecie skasować.
No, jestem tak już do przodu na technologiach, wystrzeliłem, stary, że militarną mam mocno do przodu. Dobra. No, Paryż ma trzydzieści dziewięć developmentu, ładnie, nie?
Nieźle.
No, no nawalony jestem dosyć.
Wielki Kan, bo tak, taki ma chyba tytuł, zaraz sprawdzę. Wielki Kan Nur Delwet, pierwszy Giraj, prosi żydowskich lichwiarzy we Francji o małą pożyczkę w wysokości dwustu, góra trzystu golda.
Mm? Słucham. Przed sekundą oddałem sto deep pointów, żeby nie wydać dwieście czterdzieści sześć golda. Naprawdę nie mam, zaufaj mi.
Właśnie, właśnie te pieniądze powinny być, mo-, moim zdaniem, powinny być etnicznie, no, mimo wszystko Kana, który bardzo raz jeszcze prosi o pieniądze, by móc spłacić innych złych żydowskich, tych prawdziwych Żydów, Żydów.
Mam przychodu trzy. Pan, panie Kanie, proszę łaskawie wypierdalać.
Powiem tak. Powiem tak.
Słucham.
A chuj ci w dupę.
Dobrze.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Powiedziałem.
Powiedziałeś, co wiedziałeś, to na pewno.
Wciąż nie widzę we Francji w ogóle. Wciąż jakoś tak...
O, fajnie. Ojeju, nie sprawdziłem tego, bo teraz można zobaczyć sobie, jaki trade good będzie produkowany, bo jest coś takiego jak pula trade goodów, jaka jest szansa, że będą produkowane, wiesz? Jeżeli zaczynasz kolonizować.
A, w tym... W kolonizacji.
No, właśnie nie sprawdziłem tego, szkoda trochę. E, Papal State. Co ty na to, żebyśmy ci wypowiedzieli wojnę? O, Avignon.
Nie ma to jak prowincja Kiwa, która nie ma kora Kiwan separatystów. Spoko, spoko, nie no, ja to rozumiem. To ma sens.
O, o, Nowogród nie istnieje. Dobra, słuchaj, z lutym wypowiadam wojnę, spauzuję sobie tylko, dobrze?
Mhm.
Poczekaj tylko chwileczkę. Niech się tylko tutaj zrobi wojsko. No i ile wam jeszcze zostało? Dobra, sztos. Ja mi tylko wydać kilka rozkazów. E, Austria, Savoy, wchodzimy do wojny. Wargol to będzie Provence, czy Avignon? Avignon niech będzie Wargolem. Dobra, wchodzimy. Dobra, wy wchodzicie tu. Wybornie. Gotowy? Możemy lecieć dalej.
Ja sobie tutaj claimuję prowincję, no i cholerna. Kolejne bunty, no trzeba je zmasakrować, ale jak już zmasakruję te bunty, jeszcze tych Bukti separatist ogarnę, którzy chcą powstać w jakiej prowincji? W Mosulu oczywiście. Kim wy kurwy jesteście? Macie tu autonomię, nie powstawajcie. Drudzy, kim wy jesteście?
Jezu, Anglia jest cała oblężona. Zresztą Dania znowu też z drugiej strony, gdybyś tak zastanowił się.
Ach, cholera, Golden Orda powstanie mi wszystko. Dobra, jeszcze jedną pożyczkę wziąłem. Czyli mam tych pożyczek w sumie raz, dwa, trzy, cztery pożyczki. To nie jest aż tak źle. Z tego jeszcze idzie wyjść. Gdybym przestał mieć armię, nie wiem, złożoną z najemników, to pewnie byłoby lepiej.
Nie, nie zgiń mój, nie zgiń mój dowódco. Mm.
Umierasz?
Nie, wiesz co, flota moja odkrywcy przypadkiem wyfrunęła w momencie, kiedy wypowiedziałem wojnę i flota Ferrari mnie ustrzeliła, wiesz?
Smutne. Przejąłbym się tym.
No, ale widzę, że Austria przyjęła cały ciężar wojny na klatę, co jest sobie dobrze.
Gdybyś był moim sojusznikiem, to bym się tym przejął, ale z racji, że nie wysłałeś pieniędzy, to, to już Paryż spłonie.
Nie, no nie mam, no, co ci poradzę.
Paryż spłonie, to, to nie ma takich, takich wytłumaczeń, nie mam. Jakbyś, jakby kochał, to by miał.
Okej.
Taka prawda.
Ile mojemu królowi zostało lat? A, już jest dorosły. Tylko mam legitimacy na poziomie kupy.
Mój król mógłby umrzeć. Ja bym się, nie, ja bym się naprawdę nie obraził, jakby on umarł. Ja byłbym nawet szczęśliwy. Zmasakrujecie tych buntowników? Przynajmniej tyle zróbcie. Ja was błagam. Nie upokarzajcie się już bardziej. To są głupi buntownicy, na stepach walczycie. Wasze domy. No. Coś, co wam reprezentujecie jednak. Dobra. A więc tak. Poodbijajcie, co możecie. W ogóle najemnicy. Wy, chodźcie stąd. Wszystko to odbijamy. Bunty widzę.
Ty, Austria jest takim sianem, że opierdoliła stary od papieża.
To smutne.
Na głupi ryj. <laughs> No nie?
Hmm. Dobra, ci najemnicy też idą w dupę. Okej. Nie mam armii, moja armia nie istnieje, ale mój przychód wrócił. Cztery dukaty miesięcznie. Uff, żyję. Tyle dobrego.
Cztery dukaty, no to powiem ci, że odważnie dosyć.
O, więcej od ciebie, z tego co słyszałem. Chyba że kłamiesz, jak zwykle.
E, teraz mam pięć i cztery. Ale mam znowu wszystkie forty aktywne, więc to też troszkę inaczej.
Hmm, właśnie, forty. Wydaje mi się, że fort tutaj jest mi niepotrzebny. Okej, od razu lepiej. Do tego tak. Widzę, że dość długo oblegacie tę prowincję. Co, z czego to wynika? Może z tego, że potrzebujecie tu pomocy piechoty. dwa tysiące żołnierzy na tak duży kraj jak Krym wydaje mi się, że wystarczy. Kto mnie może zaatakować? Na pewno Litwa mnie zaatakuje. Co oni do mnie mają? Nic. Chyba. Tak mi się wydaje. Może fort w Mosulu też skasuje. Po co mi te forty? Oj, no. Straćmy jeszcze piety.
Niech Austria dostaje bęcki. Austria, świetny pomysł. dwadzieścia tysięcy żołnierzy trzymać u mnie na ziemiach moich.
Genialne.
<laughs> No nie? A już im Wiedeń oblegają. <laughs> Co za głupki.
O Jezus Maria. Odnowili jakąś tam pożyczkę. Matko Bosko. Matko Bosko. To będzie długa seria. Pam, pa, ba, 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 bam, ba, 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 bam, ba, ba, ba. Kurde, ten Kazań bym zmasakrował, gdybym tylko miał pieniądze. No i to jest ten problem, że nie mam tych pieniędzy. Gdzie wy chcecie znowu powstać? Ja was błagam. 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 Nie powstawaj. Dobra, zrekrutujmy armię za manpower. Wydaje się to rozsądne teraz. Dobra. Dalej. Golden Order, Carityn. Dlaczego nie mogę tam unrestu sobie po prostu zmniejszyć, boostnąć autonomię? tysiąc pięćset dwudziesty dziewiąty. Matko Bosko, Golden Orda taka zła. Okej, kolejna prowincja odbita.
Okej. O kurde.
Mm-hmm.
Ale siano.
Siódmą macie. Byście mnie rozjebali pewnie na części pierwszej. No chyba, żebym zrobił naprawdę ogromną armię. Kazaniu, ile ty masz żołnierzy? Military. Armię. Kazań. Kazań, Kazań, Kazań. Kazań ma szesnaście tysięcy. No to pozdro, na pewno. Już to widzę. Już widzę, jak tam idę. Po prostu podbijam kiece i lecę.
O, papież dostał bęcki.
Potrzebuję pieniędzy. Potrzebuję dużej ilości gotówki. Skąd? Komu mogę taką gotówkę ukraść? Pomyślmy. Huh. Potem potrzebuję tak. Niech mój dowódca, król będzie w ogóle dowódcą. Oczywiście jest idiotą, jak zwykle. Nie wiem dlaczego z każdym wczytaniem save'a.
Zwolnisz mi tempo na chwileczkę?
No dobrze, no. Poświęcę się ten raz. Ten jeden raz ci zwolnię. Hmm.
Bo nawet nie wiem, z kim za bardzo się bije, wiesz?
Okej, prowincja odbita. dwa tysiące żołnierzy, tutaj trochę, jeszcze trochę manpowera i jesteśmy w domu. Uff, uff, żyjemy. Teraz tylko jak zmasakrować ten Kazań, no. Sojusznik nam się przydał tego Kazania. Może Uzbek by nam pomógł? W sumie Uzbek wisisz nam fejwory. Jak w mordę strzelił, wisisz nam fejwory. Jestem prawie pewien, że mi wisisz kilka fejworów. Nie, nie wisisz. Sześć mamy. No to ciekawe. Z kim ty tam masz pro-? O matko, Uzbek, ty upadasz! Ty podludziu, ty! Kto ci tam wybucha w ogóle? Jak plemiona ci wybuchają? Ty jesteś plemieniem. Nie wnikam. Dobra, jeszcze jedna kawaleria. Nie przesadźmy z ilością kawalerii, bo ten przychód nam się troszeczkę tutaj... O matko, jeszcze bunty w Carityn. Idźcie tam szybko.
Carycynie, tak?
No, Carit, Caricyn.
Mhm.
Inaczej, i tam jest miasto Sarysu.
Sarysu?
Mhm, Sarysu. Tak się nazywa.
Interesujące.
Śmieszne. Dum, du, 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 dum, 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 dum. Idźcie tam, armio, idźcie. Ile mamy przechodu? Cztery dukaty. Dobrze, nie jest aż tak źle, jak mogłoby się wydawać. Tylko manpowera potrzebujemy. Jakby ten manpower się zregenerował, jakim ja bym był szczęśliwy. Jakim ja bym był szczęśliwym niedźwiedziem. Ja bym już nigdy w ogóle nie narzekał na panią Basię. Jakbym teraz event dostał...
<laughs> Niemożliwe. Nie wierzę ci.
Jakbym teraz dostał event z cyklu masz dwadzieścia k manpowera, a tak po prostu, bo ci się nie wiem, no ludzie się urodzili nagle masowo, coś takiego. Cokolwiek.
<laughs> Jakoś ci nie wierzę.
Oj, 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 taki niedowiarek jesteś. Dobra, trzeba wysłać naszych dyplomatów na kolejne misje. Halo, halo, dyplomacja, halo. Nie logować. Fabricate claim na Agydiel. Dobra. Fabricate claim na Timurydów. Na Chardżui. Dobra, Chardżui. I tutaj na Uzbeka też, bo widzę, że wybucha to. Może ewentualnie Uzbeka najedziemy.
Bez beka.
Tak. Dokładnie tak.
Dobra, Noble Rebelsów będę miał na bank.
Hmm.
Rosną straszliwie, bo nie są lojalni. Skurczysyny. O kurde, ta Siena to się trzyma i trzyma.
Tum, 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 tum.
Trzeciopoziomowy... Aha, bo stolica, okej, dobra, rozumiem. Gdzie wybuchniecie?
A?
Mogę zobaczyć po tej mapce. Mhm.
Zwiększam na trójkę, bo chyba się tam nic nie dzieje u ciebie.
Dobra. Żaden problem. Chcę was do wojny? Przeciw papieżowi?
Sześć, siedem.
Chyba nie.
Kolejny żołnierz, kolejna kawaleria. Proszę was tutaj. Zapraszam, zapraszam. Miło mi, to ja.
Oj, papieża to ja upokorzę strasznie.
Hmm. Co zrobić, żeby ten Uzbek... Ach, Uzbek jest do mnie hostile. On odkrył, że ja na niego claimuję. A to frajerzy.
Wow, sto prestiżu mam. <laughs>
No on i tak mnie nienawidzi. W sumie? Ach, zerwali właśnie, co, co za gałgany. Ach, mogłem im obiecać ziemię. No dobra, Uzbeku, którą tu masz? No siódmą też, cholera, tylko ja jestem takim murzynem. Looming Disaster, Civil War. Uuu, uuu.
No to jest, generalnie nigdy to nie jest dobry event.
No to oznacza, że ja muszę kogoś zaatakować.
O kurwa, ale Karakojunlu, co tam się stało?
Hmm, co?
Jakiś gigantyczny pis Karakojunlu jest.
No Gruzja zabrała pół świata. Bo korzysta z tego, że ma sojusz z, z głupią Moskwą. I wszyscy boją się tej głupiej... Ach, szkoda gadać, Ignacy, szkoda gadać, naprawdę.
Mhm.
O, Kwarkunu już nie uważa mnie za rywala. Ciekawe dlaczego. Taka tam tajemnica lasu.
Bo to jest wielka tajemnica rzeki.
Kazań ma sojusz z Timurydami, czyli mój atak na Kazań nie wypali, ale Uzbek nie ma żadnego. Znaczy, no zerwali ze mną, więc pięć lat mam jeszcze trus, ale może przez, ten, przez te pięć lat uzbieram jakieś pieniądze.
Austria kochana, moich Noble Rebelsów ciśnie. Co za dobry sojusznik.
Hmm. Dobra, kogo ja mogę zmasakrować?
Nie macie.
Chwila. Trzeba ogarnąć taką sytuację. Civil War w Gruzji, to mi się podoba.
O, o, bardzo dobrze dla ciebie, chyba.
Timurydzi i Latk walczą. Okej, mają sojusz z Jarkandem, Sindem, Ardalanem. Persja powstała. Duża Persja, która mnie nienawidzi. To nie jest dobre. Yy, Timurydzi nie istnieją. Chociaż w sumie to Timurydzi nie istnieją. Jak tak popatrzę, to... to...
Murydzi istnieją tylko teoretycznie.
No dokładnie. Czyli w sumie mógłbym zaatakować ten Kazań. Gdyby nie fakt, że cholera jasna nie mam armii. Ach. Chyba że ktoś by mi podesłał pieniądze.
Wiesz co, jeżeli chwilkę zaczekasz, to ci mogę wysłać coś. Może.
Ile ten Kazań ma tych żołnierzy? Raz jeszcze sprawdźmy. trzynaście tysięcy. Musiał...
O, papież się zgadza na mój PiS. Jak miło.
Musiałbym mieć w takim razie z szesnaście tysięcy żołnierzy i Kazań byłby martwy. Jak Kazań byłby martwy,
O, o, też mam Looming Disaster. Civil War. Huh.
to wszyscy teraz mają Civil War.
No to wygląda.
Hmm.
A dlaczego mi rośnie?
Bo patrzysz na mnie.
O, o, nie, nie rośnie mi chyba.
Eee.
Poczekaj.
Jest piety trzeba zyskać, nie mogę pozwolić sobie na stratę prestiżu.
A, overextension. Dobra. Wszystko rozumiem już.
Tu, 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 tu. Okej, dziesięć ka. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. To będzie jedenaście. No już niebawem armia powstanie. Armia antykazańska. Wtedy uratujemy swój kraj przed Looming Disaster, które się ładuje. Cholera jasna.
Co, duży ci wywali ten disaster?
Muszę czym prędzej zaatakować Kazań, żeby zrobić sobie, spalić, zrejzować ich prowincję po prostu, żeby dostać Horde Unity, bo mam czterdzieści siedem hmm.
No.
i spada co chwilę, nie?
Właśnie nie mam żadnych mechanik, wiesz, na uzyskiwanie legitimacy, nie?
No ja na szczęście mam, tylko że takie trochę... Mechanika niby dobra dla mnie, bo trzeba atakować, tylko że cholera jasna.
Ale mam power projection, ja pierdolę.
Oni mają o wiele lepszą technologię. Ja to widzę, że... Ja już widzę oczami wyobraźni, jak oni mnie masakrują po prostu. No chyba że mnie uratuje ta moja offensive ideas, ale też wątpię.
Nie ma fortu w Prowansji, można by zostawić.
Hmm.
Lepszy był tu fort. O, mogę dużo dukatów dostać, ale wolę nie. Wolę.
dwanaście, okej. Okay. dwanaście żołnierzy.
Bo jestem cały czas papal controllerem.
Hmm.
Call for Crusade mogę.
Hmm. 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 Tu, tu. Nie no, jak ich nie będę opłacał, to to nie ma kompletnie żadnego sensu. Cholera jasna. Dwa dukatu in interesu mam. Hmm. Z czym? Z Moskwą ma sojusz z Anglią? Matko Boska.
Moskwa ma z Anglią?
No.
Interesujące bardzo.
Wspólnego wroga widzę dla nas.
No,
W przyszłości.
możemy o czymś pomyśleć w przyszłości.
Jak już będę dużym i potężnym krajem, który będzie ci zagrażał. W jakikolwiek sposób. To się nie śmiej, nie śmiej. Bo to, to nie znasz dnia ani godziny, kiedy wielcy, wielkie armie, hordy w ogóle... O! O! Szczery łamaniec, lubię ten event.
Jaki?
Brok, tego, Honest Broker.
Szczery łamaniec.
Tak. Szczery łamaniec.
O, Anglia mnie już nie uznaje za rywala.
No, ja polepszyłem relacje z wszystkimi dookoła i co mi to daje?
Czy Anglia się jakiś tak słaba stała, że ona nie, nie mogę być już nie mogę być moim rywalem.
Nic.
Ja nie wiem, jak to się stało.
Aha. Oczywiście buntownicy już się chcą ładować.
Tak?
Fajnie. Dzień bez buntowników dniem straconym, jak to mówią.
<laughs> Nie dziwię się, mordo.
Okej, siedem tysięcy kawalerzystów jest. Czy to wystarczy? czternaście ka- Czy Kazań z czymś walczy? Nie, oni mają czternaście tysięcy, ja mam dwanaście. No mają większą armię, lepszą technologię. Wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, nie idź tam, niedźwiedziu. Zniszczą cię, zmasakrują. Ale rozum podpowiada, że jak tego nie zrobię, to, to ja upadnę po prostu, więc no. Pytania, pytania, pytania.
Hmm. Najcz. Można dużo zyskać w tej wojnie. Bardzo dużo. Wydaje mi się, że trzeba będzie zaryzykować. Można nawet wziąć pożyczki. Ej, podeślij hajs.
Ile?
Ile masz?
Nie ile mam.
No i no nie wiem, no nie wiem, a ile, ile posiadasz obecnie?
Mogę ci sto pięćdziesiąt wysłać.
Daj. Zawsze coś.
Może nie zdechniesz przynajmniej. O!
Spłacę pożyczkę. Przede wszystkim.
No spłać.
Albo i nie spłacę, bo widzę, że... Ach. Hmm. Hmm.
Co tak mruczysz?
Hmm. Patrzę, że Żydzi już oczywiście procenty odliczyli.
A, no tak, to tego się nie ma się zdziwić.
I stwierdzili, że no tam, tam wiesz jak jest. Hmm. No dobra. Będzie czternaście ka. Jeszcze z... myślę, dobra, jakbym dobił jeszcze więcej. Pytanie, czy ja muszę się śpieszyć? Muszę się śpieszyć. Cholera jasna.
pięćset osiem mogę zmienić fokus tutaj. Przejdziemy na ogólny. Fajnie, bo jakby mi król zginął, tak nie ukrywam. O, dobra, skorowane. dwadzieścia procent są Provence Separatists. O kurwa, o kurwa, o kurwa, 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 kurwa.
Hmm.
Dobrze, zdążyłem. Ale ich się zrobiło.
Inaczej, inaczej. Halo, halo. Pokażcie się Kazaniu raz jeszcze w tym ledgerze. Czy ja mam z wami jakiekolwiek szanse? czternaście ka macie, osiem ka manpowera w zanadrzu. No to jest wojna, która mnie zniszczy, no. Ale ona musi powstać, to jest jedyny cel.
A z kim walczysz?
Myślę, żeby zaatakować Kazań.
A.
Tylko że nie mam armii. Czyli odbudowuję ją powoli, ale mam gorszą technologię, więc ja musiał mieć naprawdę masakryczną przewagę liczebną, taką topową hordę, żeby ich zmiażdżyć po prostu. Hmm.
Zacznij budować.
No nie wiem, no, niby mogę, tylko że no tutaj ja ciągnę te pożyczki, Żydzi, kurde, cholerni, co chwilę te pożyczki mówią, że o tam, tutaj, wiesz jak jest, tutaj ci zapożyczymy, ale oddasz miliony. Czagataje? Czagataje? Gdzie, gdzie są Czagataje? Czagataje są sojusz? No, okay. A dajcie w sumie. Jesteście jedynym krajem, który chciał ode mnie, chciał sojusz ze mną, więc dajcie.
Plus loyalty.
Dajcie i w ogóle fajnie. I, o, Jarkan chce. Jarkan chcesz. Z Jarkanem też wezmę sojusz. Zawsze to jakieś zabezpieczenie. Jarkan, ile to ma sojusz? O! O! Ty będziesz celem na Uzbeka. Ty nam pomożesz ścisnąć Uzbeka.
Bez beka?
Uzbeka. Aha.
Hehe, śmieszne. Potrzebujemy jeszcze czterech statków i byśmy zaatakowali wtedy stąd armią. Właśnie tu połączmy na razie. To jest z Barbadosu, weźmiemy Anglię. O!
O, dobra, bomba. Barbados, pierwsza kolonia. Teraz tak, kolonizuj w takim razie tu, bo to jest za darmo.
Brawo. Jeszcze jedna armia. Mm, tururu.
Ile tu będziesz? sto pięćdziesiąt cztery dni, dobra. I spróbujemy ośmioma wojskami was wtedy ścisnąć.
Dobra, to...
Dobrze, to jest jakiś pomysł.
O Jezus, Looming Disaster. Nie! Nie! Dobra, nie, to ja nie mogę zwlekać.
Ale będziesz miał ten disaster, czy nie?
Będę miał, będę miał chyba, chyba że... Dobra, nie no, trze- trzeba spróbować. Jak to mówią, no, no jolo, no nie ma innej opcji. Albo wypowiadam wojnę, ich palę wszystkich, albo umieram śmiercią naturalną, więc... Ignacy, to był zaszczyt grać z tobą na tym okręcie.
Hmm? Aż tak?
Po prostu, uwaga, take jajk. Timurydzi, chodźcie tutaj.
Aż tak źle z tobą jest?
To jest wojna o wszystko, to jest wojna o przetrwanie. Chodźcie tu, Kazańczycy, chodźcie! Czekam na was, skurwysyny. Chodźcie walczyć na moich prowincjach. Ja nie będę szedł do was, frajerzy.
Wow. Ale dostali w pierdol Węgrzy. Huh.
Hm.
Rozdrapali ich po prostu. Walachia, Transylwania, Mołdawia, Polska. A Polska dostaje w dupę od Otomanów i Austrii jednocześnie. Niesamowite wojny się tu dzieją, naprawdę.
Dobra. Wygrać jedną bitwę wygrać.
Papieżu, zacznij mnie lubić.
Jedną. Zmasakrować im armię, podbić jeden fort, zabrać pół kraju. Brzmi jak plan idealny. Brzmi jak plan doskonały. Tylko że oni idą prosto na mój jedyny fort. Cholera. Na stolicę idą.
No patrzcie, jaka ładna Francja. Hm.
Cóż za obra... Jak mnie wymanewrowali w ogóle? To, to, tak się nie robi. Ej! Ej!
Coś zrobili.
Wracajcie! Idą na Krym. Prosto na Krym. Nie patrzą na... Idą na Krym. I poszli, i doszli już. Mają naprawdę dużą armię. Dobra. Dobra. Przeanalizujmy sytuację. Czy będę mógł tutaj zrobić sortie? Będę mógł zrobić. Dobra. Widzę oczami wyobraźni po prostu.
O, świat i ludzie.
Dam radę, tak. Ja w, ja w siebie wierzę. Zdążę przed disasterem. Halo, disaster? Nie zdążę, dobra, nie oszukujmy się. O.
<laughs> Jakoś mnie bawią zawsze straszliwie te twoje wojny, wiesz?
A. I teraz sortie. Teraz sortie! Dobrze, idealnie! Zmasakrujcie ich. Wiem, że mają lepszą technologię. Wiem, że mają czołgi. Wiem! Ale wy macie dzidy, macie łuki, potraficie ich rozwalić. Dalej, dalej! Dacie radę, no ledwo, ledwo dacie radę. Dobrze!
Przegrałeś bitwę?
Dobrze, wygrałem bitwę.
Dobrze. To jak mamy taki optymistyczny akcent, to możemy zakończyć. Co ty na to?
W sumie tak, a w kolejnym odcinku zobaczycie, jak masakruję Kazań. Na pewno to zobaczycie, tak.
Trzymam kciuki, mistrzu. Ja już papieża zjadłem i Francja jest obecnie już w granicach prawie w sumie takich trochę większych niż dzisiaj, wiesz? Tylko jeszcze Brytania mi została do zanektowania i będzie po wszystkim.
A ja mam osiemdziesiąt procent ładowania Civil War'a.
Okej. To interesujące.
Mhm. Naprawdę.
<laughs> Dobra, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byście wy ze mną był Niedźwiedź.
Na razie.
A to jest Europa Universalis. To była Europa Universalis cztery. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.